Cześć wszystkim, tutaj Julia C. Witam Was w kolejnym odcinku recenzji figurek koni. I dzisiaj mam recenzję zaproponowaną przez koniarę Nikolę, książkowniczkę, która napisała między innymi, że mam zrobić recenzję klaczy Camargue. I jest to właśnie ta klaczka z zestawu turniejowego 2015, oczywiście ze Schleicha. Ona nazywa się Cindi. Pisze się przez C, ale oczywiście wszystko będziecie mieli napisane w tytule filmu. Gdybyście nie wiedzieli, jak pisać to imię, no to macie wszystko napisane w tytule. No i tak właśnie ono wygląda. Taki ma pyszczyk, tutaj taką grzywę. Jak widzicie, na uszach ma nauszniki, takie ładne niebieskie, a na nóżkach ma niebieskie ochraniacze. I on oczywiście w zestawie ma jeszcze ogłowie, siodło i jeźdźca, ale to zobaczycie dopiero na zdjęciach. Wszystko Wam pokażę właśnie na zdjęciach, jak wygląda cały zestaw. I ogólnie, jeżeli zastanawiacie się nad kupnem jakiegoś zestawu jeździeckiego właśnie ze Schleicha, to polecam Wam ten turniejowy, ponieważ jest bardzo ładny. Bardzo mi się podoba ta kolorystyka właśnie niebieska tego zestawu. Więc jeżeli nie wiecie, jaki zestaw sobie kupić, no to ten też polecam. Ogólnie mam wszystkie zestawy z 2015 roku, które wtedy wyszły, czyli rekreacyjny, Ten właśnie turniejowy i z kowbojką. Te wszystkie trzy właśnie mam z tamtego roku. I właśnie jeżeli nie wiecie, jaki zestaw sobie kupić, no to polecam wam też te inne z 2015 roku. Ale jeżeli akurat tamte zestawy wam nie przypadną do gustu, to polecam wam również zestawy z 2018 roku, które też będę miała. Co prawda nie wszystkie, ale niektóre z nich będę miała, także też wam je polecam. I właśnie na końcu tego filmu zobaczycie zdjęcia też w zestawie, jak wygląda ta klacz wraz ze swoimi akcesoriami. I jeżeli jesteście ciekawi, dlaczego uznaję ją za klacz Camargue, bo wiem, że wielu z Was, którzy mają tą klacz, uznają ją za klacz lipicańską, ale ja Wam powiem, że też tak na początku myślałam, ale w końcu stwierdziłam, że to nie ma sensu, bo przecież konie lipicańskie są używane w większości do ujeżdżenia, a na przykład konie Camargue to już tak bardziej rekreacyjnie, trochę może też, no do skoków też w sumie się nadają, więc stwierdziłam, że po prostu też mi przypomina konia Camargue. I przez to, że jest to zestaw turniejowy, czyli głównie do skoków, to po prostu dlatego uznaję ją za klacz Camargue, a nie lipicańską. Bo jak trochę się znacie na koniach, no to pewnie wiecie, że właśnie konie lipicańskie są bardziej ujeżdżeniowe, a Camargue takie raczej rekreacyjne, więc dlatego właśnie uznaję tą klacz za klacz Camargue, a nie lipicańską. Także mam nadzieję, że mnie zrozumieliście. I możecie ogólnie pisać w komentarzach, czy podoba wam się te klacze i ogólnie czy podoba wam się cały zestaw. Bo ja uważam, że jest naprawdę godny polecenia, bo ma ładne kolory i ogólnie ładnie się prezentuje na koniu. Także polecam. I to by było na tyle w tym filmie. Mam nadzieję, że on wam się spodobał. Jeśli tak, to oczywiście zostawcie proszę łapkę w górę. Napiszcie jakiś fajny komentarz, możecie napisać, czy macie ten zestaw oraz czy podoba wam się ogólnie ta klacz i cały ten zestaw, który zobaczycie na końcu filmu. I możecie też pisać w komentarzach, jak wam się podoba nowe intro, bo pewnie je widzieliście na początku tego filmu, że właśnie kolejny raz jest nowe intro, tym razem trochę krótsze i mam nadzieję, że wam się podoba.
No i pamiętajcie również o subskrypcji tego kanału i wciskaniu dzwoneczka, jeżeli chcecie być na bieżąco z moimi filmami, które pojawiają się codziennie. Pamiętajcie również do zaglądania do opisu tego filmu, bo tam postaram się wrzucić link do odcinka z ogierem Camargue, jego recenzją. A jeżeli chodzi o recenzję źrebaka Camargue, to nie wiem, kiedy ona będzie. Ale jeżeli mam ją zapisaną, no to wam napiszę w opisie. Ale jeżeli nie, no to na pewno ją zrobię, ale nie wiem jeszcze kiedy. Także nie pytajcie o recenzję źrebaka Camargue, bo jeżeli nie mam jej zapisanej, no to ona będzie tam po setnym odcinku na pewno. Nie wcześniej. Bo ogólnie ja wszystkie recenzje sobie zapisuję, jakby mi podajecie propozycje, ale pamiętajcie też o tym, że mam bardzo dużo propozycji na te recenzje i po prostu nie jestem w stanie ich wszystkich zrobić tak szybko. Więc po prostu musicie, jeżeli podaliście propozycję na jakąś recenzję, no to jeżeli mam ją zapisaną, no to wam ją podaję. I napiszcie mi, że musicie długo czekać, bo wiedzcie, że ja też mam mnóstwo innych serii i też mnóstwo innych zamówień do filmów, także zrozumcie to, że nawet jeżeli musicie długo czekać na recenzję, którą podaliście, no to wiedzcie, że ja ją zrobię, bo ona jest zapisana i na pewno będzie, tylko po prostu musicie być cierpliwi, bo ja też mam mnóstwo innych zamówień na filmy, także musicie to zrozumieć i nie piszcie mi, że musicie długo czekać, bo już mówiłam, po prostu mam zbyt dużo zamówień na filmy. Także zrozumcie to. Teraz już naprawdę się z wami żegnam i do zobaczenia w kolejnych filmach. Pa, pa.